Cześć, Przemo z tej strony, kolejny odcinek Szkoły Rowerowej BikeTrip. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jaki rower kupić, jaki rower wybrać. Często nas pytacie, kurczę Przemo, no nie wiem, nie wiem jaki kupić, nie wiem jak chcę jeździć. No i właściwie na takie pytanie musicie sobie odpowiedzieć, czyli gdzie chcecie tym rowerem jeździć, czy po mieście, czy po szlakach leśnych, górskich, czy może po szosie. Jest to odcinek dla początkujących, dla tych, którzy dopiero chcą zakupić swój jednoślad. Tutaj przestrzegam przed zakupem rowerów w supermarketach, zwłaszcza tych spożywczych. No większość z tych rowerów nie nadaje się do jazdy, no i są po prostu niebezpieczne. Jest to odcinek dla początkujących, także nie będziemy tu mówić o różnych innych rodzajach rowerów typu gravel, ostre koło, jakieś rowery wyprawowe. Jakby co, to polajkujcie nasz kanał, zasubskrybujcie. Zaczynamy! Za mną rowerek szosowy. No takim rowerem nie wjedziecie gdzieś w las na szutrowe ścieżki. Wyposażony jest w opony bardzo wąskie, twarde, mocno dopompowane, także no twardo się jedzie, ale bardzo, bardzo szybko. Pozycja mocno zgięta, więc jeżeli wskakujecie na taki rower pierwszy raz, warto sobie taki rower wypożyczyć wcześniej. Zapraszamy do nas. No i spróbować, czy ta pozycja odpowiada, czy w ogóle szosa jest dla Was. Za mną rower miejski, jak sama nazwa wskazuje, poruszamy się nim po mieście, ale można wybrać się też na wycieczkę poza miasto. Przeważnie wyposażony w przerzutki w piaście, czasami występuje bez przerzutek. Szersze troszkę opony, pozycja mocno wyprostowana, taka stylowa. Rower trekkingowy na kołach dwadzieścia osiem z amortyzatorem, troszkę mniejszym skoku niż w rowerach górskich, z szerokim siodłem i z pozycją bardziej wyprostowaną. Taki rowerek przyda się na dłuższych wyjazdach czy delikatnym terenie typu las, leśne dukty. Rower M T B, czyli rower górski, jak sama nazwa wskazuje, jest to rower do jazdy po górach. Jeżeli lubimy podjazdy, zjazdy, lubimy trochę poszaleć na szlakach szutrowych, kamienistych, to ten rower jest dla Ciebie. Wyposażony w amortyzator, przeważnie hamulce tarczowe, czasem V-brake'i. Pozycja lekko zgięta, szersza kierownica dla lepszej stabilności jazdy. Wyposażony w koła dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i pół, dwadzieścia dziewięć. Bieżnik wyraźny, zależnie od terenu, w jaki chcemy jechać.
Rower enduro z szerokimi kapciami, yy, mocny bieżnik, yy, duży skok amortyzatora zarówno przód, jak i tył, szeroka kierownica i często regulowana sztyca. Warto czasem ją zastąpić yy, sztycą nieregulowaną zwykłym wspornikiem siodła. Mocny bieżnik na oponach, tak żeby trzymało się trasy. No jest to rowerek już dla bardziej zaawansowanych rowerzystów, którzy potrafią skakać, radzić sobie w trudnym terenie. Uczulam, żeby nie kupować tanich rowerów w supermarketach. Często ta jazda tym rowerem nie przynosi takiej frajdy i zrażamy się do rowerów. Nie chcemy jeździć na tym rowerze, ciężko się jeździ, coś się psuje. No naprawdę nie warto. Przy okazji jest to dosyć niebezpieczne. Możecie kupić używkę, ale nie kupujcie jej bezwiednie. Trzeba dopasować ramę do siebie, rozmiar ramy, jakby kształt tej ramy. Tak samo trzeba sprawdzić, czy ten rower tak naprawdę warty jest swojej ceny, więc zapytajcie nas, zapytajcie zaufanego kolegę. Zasubskrybujcie też nasz kanał, ja się żegnam. Jakby co, to nas pytajcie tam o wszystko. Miłego dnia, cześć.